Witam wszystkich w krótkim materiale dotyczącym remontu jednostki napędowej do Audi sto S Coupe. Kolejna jednostka trafiła do nas na kompleksowy remont i po zdemontowaniu głowicy zobaczcie, co nam się ukazało na tłokach. Zobaczcie, ile sadzy, popiołu. Nie wiem, co tu się wydarzyło, ale prawdopodobnie silnik przez dłuższy okres nie był odpalany, może był źle przechowywany, więc przestrzegam Was przed, tak naprawdę przed odpalaniem, usprawnieniem takich silników, ponieważ można sobie wyrządzić więcej problemów. Tak naprawdę ten silnik nie kwalifikuje się do żadnego typu odpalenia, więc zawsze, gdy macie silnik, jednostkę niewiadomego pochodzenia, nie wiecie, kiedy odpalała, zawsze sprawdzajcie endoskopem, jaki jest stan tutaj na denkach tłoku, jaki jest stan gładzi, więc do zobaczenia w całym materiale.